Ryszard. Czemu? O. Ryszard. Chyba nie ma co gadać. O! Y. Już, już pamiętam, jaka ta gra była okropna. U. Noż. O! O, okej. Nie! Wiedziałem, że spadnę. Trzymałem się źle. Noż! Dlaczego? A muszę przynajmniej do następnego checkpointu przejść. O, to był okropny pomysł, żeby robić odcinek co checkpoint. To był... Ok. Okay. I nadal jeszcze nie ogarnąłem sterowania dobrze. Fizyka jest tu okropna. No sz... Nienawidzę tej gry. Okej, złap się lepiej. Okej. Okej. Zrobimy tak, to puszczę. Ej, a mogę w ogóle ten? Czekaj, może się chyba... Już się dobrze ustawił. Nie tu! A może tam? <laughs> Co ja zrobiłem? Ech. No on coś dosłownie... On nawet... Czemu on jest takim downem? Ryszard, co ty odwalasz? Już się spociłem, nie? Nasz następny odcinek najpewniej będzie content warning. Taki już dla was spoiler. I dobra, mam pomysł. Mam pomysł, jak to zrobić. Pokupiliśmy sobie wszyscy we trójkę. I będziemy najpewniej grali w content warning. Ale jeszcze zobaczycie, to musicie oh, poczekać. Czemu on się nie wy... Większe sensitivity to chyba lepiej.
Noż, prawie! Dobra, spróbuję to inaczej rozegrać. To wygląda na łatwe, ale to jest tak irytująca gra. Nie graliście, to się nie odzywajcie nawet. <laughs> O, cały odcinek będzie polegał na tym, że się spierdziela na samym początku gry, nie? Tak będzie ten odcinek wyglądał. Czemu jesteś upośledzony, Ryszard? Co ty odwalasz? Ale powiem wam tak. E, Getting Over It na pewno nie zagram, bo ostatnio sobie grałem sam. I przeszedłem. Z tego jestem dumny. Mogę... Kozma, pokaż screena, pokaż, po, weź pokaż screena, że przeszedłem. To jest... Nawet nie wiecie, jak się z tego powodu cieszę. Dobra, zrobimy skok. Dwa. Trzy. Jest! O! Zajebiście! Proszę nie zwa... Nie, dobra. U... Złap się dobrze. Tylko o to cię proszę. Ryszardzie. Dobra, lecisz. Tu. I tu. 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 I ja it. Nie. O, już chciałem puszczać. O! Jest! Okej. Teraz znowu przez pół godziny się męczyć z tym teraz. Dobra, są dwie opcje. Albo się wywalę na sam dół gry. Albo... Albo dojdę do checkpointu. Wolałbym tą drugą <laughs> opcję, jak mam być szczery. E, nic nie wiadomo, co nam przyszłość przyniesie. Czyż nie? No o! No nie. <laughs> O, pod... Ta trwa... Jest! Jest! Już... Już miałem się mocno irytować.
Moja głowa, ała. <laughs> Oh. Już tam byłem. Uwielbiam tę grę. Nie zrozumcie mnie źle, ona jest bardzo relaksująca. Jeszcze szczególnie kiedy ma się dużą podkładkę, ale fizyka gry jest spierdzielona. Okej, zrobiłem to na szybko, dobra. I teraz tak. Tak. I mouse sensi- sensitivity. Spuścił mi się. Okej. Jest! <laughs> Jest! <laughs> Tak! Jest! Jestem na statku. Co teraz? Czy mogę się złapać te linki? Tak. Okej, teraz tu. Żartowałem! Znowu żartowałem, tutaj. Okej. O! Okej.
Two hours later.
Dawaj! O, ale... Jak nawet nie wiecie, jak ja się teraz skupiam. Jest! Złapałem! O, dobra! Okropny etap i że ja się nie spierdzieliłem na dół, nie? Wow! Checkpoint! Dobra. Jest dopiero piętnaście minut filmu i nic się ciekawego nie działo. Zrobimy tak. Pogram jeszcze trochę. Może uda mi się dojść do następnego checkpointu nawet. O nie. Haha, tak jest. <laughs> Nie, nie, o, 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 to było bliskie. To było za bliskie. Okej. Źle, źle puściłem ręce. Okej, okej, da się to naprawić. Nieźle. Nie, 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 nie. Okej. O, trzymaj ją porządnie, debilu! Złapiesz się tutaj. Dawaj, Ryszard. <laughs> Kulululu. Co ja odwalam? Chcę speedrunować tą grę i karierkę, ja pierdolę. I wychodzi tylko coraz gorzej. Te, te rzeczy nadają się bardziej na streamy. E, I nie wiem, czy w ogóle wiecie, ale ostatnio miałem streama. Kilka tygodni temu, chyba dwa tygodnie temu. Lub trzy nawet. Albo dwa chyba. Nie, chyba dwa. E, I nie wiem, czy będę streamował, wiecie? To... To chyba nie dla mnie. Jest!